Obok krzyża Jezusa stały matka Jego, siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, Maria Magdalena. Siostra matki Jego to jest niewiasta o imieniu Salome, która była matką Jana i Jakuba. A Maria, żona Kleofasa, to jest trzecia z kolei z kobiet tu wymienionych i Maria Magdalena jako czwarta. Tak naprawdę trzeba sobie wyobrazić tę scenę. Na Golgocie jest Jezus umierający na krzyżu i obok Jezusa jest Jan jako jedyny z apostołów. Obok Jana stoi jego własna rodzona matka, Salome, a obok niej Maryja, matka Jezusa. I Jezus przy Salome, przy rodzonej matce Jana, mówi do niego: to jest twoja matka. I pokazuje na Maryję. I Maryi też pokazuje Jana, mówi: to jest twój syn. To jest twój syn. Salome była osobą, która bardzo swoich synów kochała. Mamy taką scenę w Ewangelii, kiedy ona przychodzi z Janem i z Jakubem do Jezusa. Bardzo go o coś prosi. Pada mu do nóg. Jezus jest tą postawą jej urzeczony. Mówi: o co prosisz? A ona mówi: daj, żeby ci moi synowie zasiadali w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twojej stronie. Jak mama zależało jej na tym, żeby jej synowie wysoko zaszli i żeby w tym gronie 12 apostołów byli jeden na pierwszym miejscu, a drugi na drugim. Wtedy Jezus jej powiedział: nie wiesz, o co prosisz. I to nie jest żaden przypadek, że Salome jest pod krzyżem, bo ona jak stoi na Golgocie, to już widzi, kto jest po prawej i po lewej ręce Jezusa. I że bycie po prawej i po lewej ręce Jezusa nie oznacza żadnej kariery. W całej tej scenie chodzi jeszcze o coś więcej, o coś jeszcze ważniejszego. Cała ta scena opisana przez Jana pokazuje, że na Golgocie rodzi się jeszcze inna rodzina.
Jest rodzina, w której przychodzimy na świat, każdy z nas przychodzi, ma swoją mamę, tatę, swoich braci, siostry. I z całą pewnością jest nam w tej rodzinie dobrze, chyba że coś się złego dzieje, jakieś, nie wiem, jakieś rzeczy patologiczne. Ale tak naprawdę każdy z nas wyrósł na człowieka w swojej własnej rodzinie. Myślimy każdy z nas z wielkim sentymentem o swoich rodzicach, o mamie, o tacie. Kochamy ich bardzo. Ale Jezus pokazuje na Golgocie Janowi, tak, to jest twoja matka, która o ciebie tak dba, ale tu jest jeszcze inna matka dla ciebie. To życie, które mamy od naszych rodziców, życie naturalne, jeszcze nie jest pełnym życiem przeznaczonym dla człowieka. Jest jeszcze życie, które nazywamy życiem wiecznym, które jest udziałem w życiu Pana Boga. I do tego życia nasi rodzice, choćby byli najlepsi, nie są w stanie nas urodzić. Mogą nam pokazywać Kościół, mogą nam pokazywać, mówić o Ewangelii, mówić o świętości, ale do tego życia oni nas nie rodzą. I dlatego między innymi też kochamy swoich rodziców, bo każdy z nas, jak tu jesteśmy, miałem 3 tygodnie, jak mama z tatą mnie przynieśli do kościoła, do chrztu. To znaczy ojciec i matka rozumieją, że jest jeszcze takie życie, które to dziecko przez nich zrodzone musi otrzymać od innych rodziców. I chrzest jest takim momentem, nie? Chrzest jest takim momentem, kiedy w pełni się objawia Bóg jako nasz Ojciec, a Kościół się nam objawia jako nasza Matka. Właśnie stajemy się członkami jeszcze innej rodziny. W naszym przypadku to jest pewnie najpiękniejsze, że to jest też decyzja naszych rodziców. Mama, tata nie mają żadnej zazdrości o to, że Bóg jest moim ojcem, słowo honoru. Ani mama nie ma zazdrości o to, że mam matkę też w Kościele i w Maryi, która jest niesłychanie piękną, najwspanialszą figurą Kościoła. Nazywamy ją Matką Kościoła. Salome pewnie była zdziwiona, jak usłyszała, że nie tylko ona jest matką Jana, ale że Maryja też jest matką Jana. Ale myślę, że też nie była zazdrosna. Ucieszyła się tym, że jej syn rodzi się także do innego życia, którego ona sama nie byłaby mu w stanie przekazać, ale rodzi się do życia wiecznego, do zbawienia, do świętości.
A ten poród już nie jest z niej, tylko jest z Jezusa Chrystusa i z Maryi, która na Golgocie stoi za cały Kościół. I staje nam się matką w porządku wiary. Dziękujemy Bogu za nasze rodziny, ale jest niesłychanie ważne zrozumieć też, że w Jezusie Chrystusie, dzięki dziełu Jego zbawienia, odnajdujemy się jeszcze w innej rodzinie. Co? Popatrzcie się po sobie, jacyście są fajni siostry i bracia. I Bóg jest waszym Ojcem. I Kościół jest wam matką. Kościół jest wam matką o tyle, o ile patrzy na Maryję i się od niej wszystkiego uczy. Jak się Kościół uczy od Maryi, macierzyństwa, to wtedy jest rzeczywiście matką dla swoich dzieci. Ale ważne jest odnaleźć się w tej nowej rodzinie. Jest taki szczegół w drugim czytaniu, warto na niego zwrócić uwagę. Słyszeliśmy wymienionych 12 apostołów. Wymienieni są w wieczerniku, już po odejściu Jezusa, po Jego zmartwychwstaniu, w oczekiwaniu na Ducha Świętego. I są wymienieni tak: Piotr i Jan, Jakub i Andrzej. Dość dziwne są te pary, bo jakbyście czytali w Ewangelii, kiedy oni przychodzą do Jezusa, to wymienieni są Piotr i Andrzej, Jakub i Jan. Bo oni są braćmi rodzonymi. Andrzej to był starszy brat Piotra, nie? Prawosławni nam do dzisiaj to pamiętają, mówią, niech się młodszy słucha starszego, nie? Bo patronem Kościoła Prawosławnego jest święty Andrzej, nie? A wy tam na tym zachodzie, nie? Tak, tego Piotra podnosicie, a przecież Andrzej był starszym bratem. Każde to było dwóch braci rodzonych, Piotr i Andrzej. Jan, Jakub, znowu rodzeństwo. Więc najpierw są wymieniani w ten sposób. No przyszli, urodzeni z tych samych rodziców. Ale kiedy tworzy się już Kościół, już po dziele zbawienia, po zmartwychwstaniu, to są wymienieni Piotr i Jan, Jakub i Andrzej. Pokazały się między nimi nowe więzi, mają świadomość przynależności do nowej rodziny. I nawet zobaczcie, te więzy, jakie przeżywają w Kościele, w tym momencie są dla nich ważniejsze niż te więzi naturalne. Nie chodzi o to, że Piotr zapomniał, że Andrzej jest jego bratem, ale w dziejach apostolskich widać, że na wszystkie wyprawy misyjne Piotr chodził razem z Janem, we dwóch.
Nie z Andrzejem. Czasami jest tak, że to, co między nami jest w Kościele naturalne, może podlegać rozmaitym próbom. To czasami rodzeństwo się między sobą pokłóci. Ostatnio rozmawiałem z taką panią, która płakała, całą rozmowę płakała, całą rozmowę płakała, pół godziny płakała, ponieważ sądzi się w sądzie ze swoją rodzoną siostrą. Po ludzku rzecz biorąc, nie ma sposobu, jak to rozwiązać. Nie? Zabrnęły gdzieś w taki już zaułek, że ja nie wiem, tylko sąd ich w jakiś sposób uładzi, nie? Relacje między nimi. Sąd musi rozstrzygnąć. Nie rozmawiają ze sobą, nie piszą do siebie. Nie? Straszne. Rozumiem, że płakała. Chodzą do tego samego kościoła. Te więzi naturalne nie działają, ale są siostrami w Chrystusie. Nawet jak sobie powiedzą, nie chcę cię znać, nie wyglądasz mi na moją siostrę. Nie poradzą. Są siostrami, nawet nie na tym poziomie, że są z tych samych rodziców, ale są z tego samego ojca i z tej samej matki. Nie? Bóg jest ojcem dla obu z nich. Kościół jest matką dla obu z nich. Kto wie, może świadomość tych więzów, które są z Boga, poprowadzi ich do jedności w tym wymiarze takim zwykłym, naturalnym, doczesnym. Te więzi, które dostajemy od Boga w tej rodzinie, którą jest Kościół, są mocniejsze. Myślicie, że Piotr nie wiedział o tym, że Jan i Jakub chcą go wykolegować i jeden chce być po prawej, a drugi po lewej? Nie miał być Piotr od zawsze po prawej stronie? Przyszli do Jezusa jako rodzeństwo i koledzy z pracy, a potem co? Kto jest pierwszy, kto drugi, a kto ważniejszy? A jednak po tych wszystkich kryzysach, próbach Piotr i Jan. To jest odkrycie tych więzi, które są w rodzinie, jaką jest Kościół. Urodzony z Jezusa Chrystusa i urodzony z Maryi. Matka Kościoła. Ta Ewangelia, której żeśmy wysłuchali, jest waszą Ewangelią taką, która was opisuje. Opisuje, kim jesteście, jaka jest wasza tożsamość. Nie? Siostry, bracia. Siostry, bracia. Z matką w Maryi. Z Ojcem w Bogu objawionym w Jezusie Chrystusie.
Dobrze, że nie jesteście za dużą wspólnotą. Jakby was było 15 tysięcy, to przeżywanie relacji rodzinnych jest trudne. Ale was nie ma tyle. Możecie się znać po imieniu. Możecie o sobie prawie wszystko wiedzieć. Nie? Tylko wykorzystajcie to nie po to, żeby o sobie gadać, tylko o siebie się troszczyć. Siebie naprawdę kochać, jak się kocha rodzinę. Nie? Żeby to słowo siostro, bracie, to było słowo z pokryciem. Nie? Jakie to jest niesamowite, że Pan Bóg daje nam jeszcze nową rodzinę. Są takie momenty, kiedy się to szczególnie rozumie. Pamiętam taki pogrzeb. Jednemu księdzu najpierw umarła mama, a potem umarł ojciec. I on został sam, bo był jedynakiem. Dzwonił do mnie, mówi, umarł mi tata. Ja wtedy jechałem na pielgrzymkę z ludźmi do Rzymu. Kazałem zatrzymać autobus i wysiadłem. I wróciłem na ten pogrzeb. Ale rozumiecie, jak zostaje człowiek sam? Bez ojca, bez matki, bez rodzeństwa? Rozumiecie taki moment? To jest moment, kiedy jasne jest, że Bóg się zachowa jak ojciec wobec niego. Ale Kościół się zachowa jak matka. Czy to jest tylko taka nasza pobożna gadanina? Pan Bóg tatuś ma, Kościół mama, nie? No a jak zostaje człowiek sam? Kościół jest mu matką? Ile jest takich sytuacji strasznych, nie? Gdzieś każdy z was ma takie doświadczenia, nie? Ktoś był w kościele katolickim, ale od niego odszedł do jakiejś innej wspólnoty. Dlaczego? Bo jak został sam, jak został w jakimś kryzysie, nie? To nikt z parafian się nie zapytał, co ci pomóc. Nie? Przyszli z zewnątrz i pomogli. Kupili pralkę albo nie wiem, co tam trzeba było. Nie? Znaleźli się, przyszli, pomogli. Potem katolicy mają pretensje, nie? Że im ukradziono wiernego. No a gdzie byli? Gdzie byli wtedy, kiedy ten ktoś potrzebował, żeby się w kościele objawiła matka? Bo został bez rodziców, bo został sam bez bliskich. To jest piękne wezwanie Matka Kościoła, tylko jest bardzo też takie programowe. Pokazuje, nie, to nie chodzi o to, że każdy ma być chrześcijaninem, tylko wy macie być rodziną. Wy macie być rodziną dla siebie rzeczywiście. Amen. Niech się wam stanie.